Ależ mamy tutaj niesamowity setup, który jest przygotowany do fotografowania animacji w mące. Nie. Czyli ogniskową mamy trzydzieści pięć, to sobie ją troszeczkę... Nasze zdjęcie wystarczy, że zrobimy sobie tutaj. Zgadza się? Czyli to, to jest to samo, co robiliśmy do tej pory? O, na światłomierzu ustawiamy sobie światło ciągłe. Teraz pomiar. I jaki jest wynik? pięć sześć. To my tutaj mamy jedną czwartą, tak? I pięć sześć. No to jest pięć sześć. Zdjęcie wykonujemy klikając sobie dokładnie tutaj. Pięknie, super, zdjęcie jest zrobione. No i teraz też pamiętajmy o jednej rzeczy, żeby nie zasłaniać sobą yy, światła, nie? A. Talenta tutaj ukrywają u nas. Widzicie, jak to długo trwa, nie? W porównaniu do wycinankowania. A, cierpliwe, nie? Żmudne.
Proszę.
Nie, nie.
Już są nawet dwie.
Dobra. Jeszcze widzę, że on oczko zamyka, nie?
Złapałam
Jaki patent, zobacz ten. Jaki patent. Najlepsza chwila po zajęciach, czyli sprzątanie. Z czasu. I tutaj mamy, no właśnie, i tak na dobrą sprawę to nasza mąka jest tutaj. Dodamy sobie czarno-biały, dodamy sobie poziomy, które sobie wyregulujemy właśnie w ten sposób tutaj, o właśnie tymi suwaczkami.